Zdarza się tak, że wszystko dobrze robisz, ograniczasz węglowodany, dbasz o sen, uzupełniłaś, uzupełniłeś witaminę D, magnez, pijesz wodę z solą, wydłużasz przerwy między posiłkami, ale po jakimś czasie twoja waga się zblokowała i się trzyma na stałym poziomie i zastanawiasz się, co możesz jeszcze tutaj zrobić, żeby no, wrócić do tego trybu spalania tkanki tłuszczowej. No i jest pewne narzędzie, są pewne narzędzia, o których dzisiaj teraz Tobie powiemy.
Czyli w skrócie, jakie konkretne protokoły postu zastosować po to, żeby przyspieszyć yy, i osiągnąć te efekty, które sobie zamierzyłaś, które sobie zamierzyłeś w zdrowym odchudzaniu i w odzyskiwaniu zdrowia metabolicznego, bo tak, tak, post, czyli świadome unikanie jedzonka, coś, co jest bardzo niepopularne, bo nasza kultura, w której żyjemy, jest przesiąknięta jedzeniem, mimo że jest to ani niefizjologiczne, ani nie jesteśmy do tego przystosowani ewolucyjnie, to trudno nam zaakceptować, że można nie jeść dłużej niż cztery, trzy cztery godziny.
Gło. Hmm. Trzy godziny.
Więc dzisiaj mhm. chcielibyśmy powiedzieć Wam spokojnie, będzie dobrze. Post to jest naprawdę potężne narzędzie po to, żeby jeszcze bardziej uwrażliwić Twój organizm na insulinę, żeby przyspieszyć proces chudnięcia i jest całkowicie bezpiecznym i skutecznym narzędziem. Także zaczynamy. Po, po, powiedzmy, jak najlepiej to zrobić i jakie protokoły wybrać.
E, oczywiście ten styl życia, czyli styl niskowęglowodanowy, styl keto, e, powoduje, że Twój organizm e, przestawia się w taki tryb obserwacji i reagowania na, na potrzeby dosłownie. No to te, te, ci, którzy jesteście już w tym stylu dłużej, wiecie, że w najmniej oczekiwanych często momentach, do, do, momentach dostajecie jasny sygnał, że potrzebujesz więcej białka, e, potrzebujesz więcej płynów, s, potrzebujesz więcej sodu, a niektórzy nawet potrzebują więcej potasu czy magnezu. No to jakby takie sygnały dostają. I też bardzo często dostaniesz informację taką, że potrzebujesz większą przerwę w, w, w posiłkach, czyli ty boisz się jakoś tego wyrazu, ale to jest po prostu głodówka. I teraz e, naj, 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 naj takim, e, do, co chcę powiedzieć?
Cicho, cicho.
Bardzo często dostosujesz sposób i styl, e, protokół do siebie, ale bardzo często takim protokołem głodówkowym, który się bardzo dobrze sprawdza u osób z hiperinsulinemią, z insulinoopornością, z cukrzycą i z, ze sporą nadwagą, jest mm, takie mm, głodowanie dwa razy w tygodniu po dwadzieścia cztery godziny. E, czyli jak to robimy? No po prostu co drugi dzień robimy przerwę w jedzeniu dwadzieścia cztery godziny. E, to jakby jeszcze bardziej przełamuje tą insulinooporność, to jeszcze bardziej powoduje, że twój organizm wyczuwa niski poziom insuliny i po prostu przyspiesza efekty, a u wielu osób powoduje właśnie, że to takie wypłaszczenie krzywej spalania tkanki tłuszczowej czy spadku masy ciała zostaje przełamanie i idziesz dalej ku wyznaczonym celom pięknego życia. Słuchajcie, pamiętajcie, tutaj chodzi o piękne, długie i zdrowe życie, a nie tylko o same kilogramy.
No i ja myślę, że ten protokół jest chyba najprostszym i najskuteczniejszym protokołem, jeżeli chodzi o zdrowe odchudzanie i te choroby metaboliczne, o których powiedziałeś.
Tak.
Ja też zalecam swoim pacjentom taką modyfikację, może nie modyfikację, bo trzeba pamiętać o tym, żeby się nawadniać w trakcie tych dwudziestu czterech godzin postu, ale dopuszczalne jest zagotowanie sobie takiego pysznego rosołku, dosolenie go porządnie, takiego tłustego na kości, na mięsku tłustym, bo to pomoże Tobie przetrwać ten okres czasu, który dla kilku osób z Was może nie być takim spacerkiem, tak jak my teraz spacerujemy sobie.
Mhm. Tak. Mhm.
Może to być czasami trudne, zwłaszcza u osób, które dopiero zaczęły obniżać węglowodany i jeszcze nie do końca mają unormowane, wyregulowane hormony odpowiedzialne za uczucie głodu i sytości. I to mi przynajmniej pomagało, będąc na tym protokole trzydniowej głodówki, ten rosołek, który tam tymi oczkami mruga do Ciebie, można pić ile się chce i pamiętać oczywiście o dużej ilości wody.
Mhm. Tak.
Można też machnąć sobie kawkę lub herbatkę.
I oczywiście to są dwa takie najważniejsze protokoły. E, trzydniowy e, głodówkę spokojnie możesz robić raz w miesiącu. My dłuższych nie zalecamy, właściwie dłuższych to nawet nie robiliśmy, dlatego wiemy, że są lekarze, są praktycy, którzy robią siedmiodniowe, dziesięciodniowe, ale osobiście nie znam badań, które by nam kazały sugerować Wam dłuższe niż trzydniowe powstrzymywanie się od jedzenia dla zdrowia metabolicznego.
Nie, nie. No, no i oprócz oczywiście tej no, niebywałej korzyści, jaką jest uzyskiwanie wrażliwości i elastyczności metabolicznej, czyli zmniejszacie ryzyko chorób metabolicznych, wycofujecie powoli te choroby, które macie, zdrowo chudniecie, no to jednak nie da się też nie wspomnieć o procesach autofagii, które bez wątpienia są, bo w dwa tysiące szesnastym roku Nagroda Nobla za to właśnie odkrycie. Coraz więcej badań pojawia się i potwierdza to rzeczywiście, że twój organizm, kiedy dasz mu szansę, kiedy obniżysz insulinę, czyli chociażby stosując właśnie post w odpowiednim protokole, wtedy ma szansę uruchomić procesy autofagii, a to nic innego jak przekształcanie tych zepsutych, martwych i niepotrzebnych białek w Twoim organizmie, po to, żeby rozbić te białka na aminokwasy, a z tych aminokwasów znowu coś fajnego Twój mądry organizm na pewno wycuduje.
Podsumowując, po prostu jeżeli dasz Twojemu organizmowi szansę, szansę taką, żeby mógł się zregenerować, to on dobrze będzie wiedział, co zrobić z tym fantem, że nie będzie dostarczać mu regularnie co dwie trzy godzinki tego pszennego chlebusia, czy nawet pełnoziarnistego, pełnoziarnistej bułeczki. Wręcz on nawet domaga się, bo jest tak skonstruowany ten twój cudowny organizm, że nie potrzebuje tej zbilansowanej tak zwanej diety, która każe ci się zajadać na, na śmierć. Nie, jesteśmy jako ludzie stworzeni do tego, żeby okresy jedzenia były przeplatane okresami niejedzenia, najlepiej zdrowego niejedzenia, braci Rodzeń.
Tak, ale zobaczcie, jeszcze pociągnijmy ten temat, żebyście uświadomili sobie, dlaczego tak jest. W Twoim organizmie istnieją przynajmniej dwa ewolucyjne mechanizmy po to, żeby nie jeść cały czas.
Tak.
Pierwszy mechanizm to glikogen w wątrobie. Glikogen w wątrobie to jest taki materiał zapasowy, który magazynuje glukozę, czyli jedno z dwóch źródeł energii w Twoim organizmie, czyli glukoza i ketony.
Mhm. Tak jest.
Glukoza magazynowana jest, no i tłuszcz jako, dru- jako trzeci, można powiedzieć.
Czy tłuszcz bardziej chyba? Okej. Tak jest.
E, glukoza w wątrobie magazynowana jest pod postacią glikogenu, a jeżeli ten magazyn się już zapełni, wypełnia się ten drugi, większy magazyn, właściwie on nie ma ograniczeń, czyli tkanka tłuszczowa.
Mhm. Mhm.
No nie po to, żebyśmy jedli cały czas, tylko po to, że nadejdą kiedyś gorsze czasy, które, kiedy, które kiedyś nadchodziły bardzo często, a teraz właściwie dzięki temu, że wkręcono nas w jedzonko i każą nam się zajadać co trzy cztery godziny, te magazyny są praktycznie wypełnione non-stop, przez co twój organizm nie może dopaść się do tkanki tłuszczowej i nie może wytworzyć tego trzeciego źródła, czyli ketonów, czyli produktów spalania tkanki tłuszczowej, a w pewnym momencie to jest główne źródło dla osób, które ograniczają węglowodany.
Mhm. Mhm.
Także to jest kolejna korzyść postu, że twój organizm może dobrać się do tkanki tłuszczowej i wytworzyć te ketony, które są naprawdę bardzo ważnymi cząsteczkami fizjologicznymi.
Tak. Ale też poczujesz te ketony, bo ketony spowodują, że, że będzie więcej energii, że będzie świeżość umysłu, że, że zmniejszą się bóle stawów, że zmniejszą się generalnie twoje dolegliwości bólowe, że na przykład twoje mięśnie będą szybciej dochodzić po aktywności fizycznej. Wiele dobroczynnego działania stylu niskowęglowodanowego, coraz więcej dowodów, które pojawiają się na salonach, no bo przecież przez wiele lat tak naprawdę było niepisany zakaz badania tego stylu węglowodanowego. Przecież żyliśmy w świecie miliona posiłków dziennie i węglowodany sześćdziesiąt procent.
Żyjemy.
Żyjemy dalej w tych, w tych czasach, no przecież ci, którzy zarabiają na tych pączkach i tych innych e, słodkościach, no przecież nie dopuszczą tak łatwo, żeby nagle pojawiło się milion badań randomizowanych z potwierdzających to, co mówimy, ale jest ich już coraz więcej.
Albo żeby, albo żeby nagle pojawiła się reklama ketonów y, zamiast reklamy y, tabl- tabletku albo batoniku.
Rozumiesz? Tak.
Albo no zobaczcie, słuchajcie, co jest głównie reklamowane w telewizorze i w jaki sposób. Głównie reklamowane są, jest jedzonko, głównie reklamowane są leki y, i głównie reklamowane są słodycze i to w takim charakterze, i słodkie napoje w charakterze miłości, dobroci.
Leki.
Do, nie dajmy się na to nabrać.
Zdrowia.
Y, y, ja, rozumiemy te mechanizmy chciwości i żądzy pieniądza, które rządzą teraz światem, ale nie dajmy się na to nabrać. A to jest kciuk, który, który prosimy, żebyście walnęli i zasubskrybowali kanał, jeżeli to, co mówimy i robimy, ma sens i pomogliśmy Wam w jakiś sposób, bo wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film dalej.
Kciuk? Jeszcze na koniec. Aha. Jeszcze na koniec, jakbym ja produkował leki i miał firmę wielomiliardowych zysków właśnie z leków, to e, robił, żeby, żeby mieć wpływ na opinię publiczną, to robiłbym tak. E, miałbym, e, dawałbym w większości telewizjom i mediom reklamy reklamujące moje leki. Te media czerpałyby potężne korzyści z tego, że ja te leki sprzedaję, a w momencie, kiedy ja sprzedaję, a one reklamują, a w momencie, kiedy chciałbym wpłynąć na pewien przekaz danego medium, po prostu bym powiedział, że jak mi tu plumkniesz i powiesz o keto, no to ja ci te reklamy po prostu przeniosę do innego medium i po prostu zbankrutujesz.
Reklamuję. Aha.
No tak bym kontrolował przekaz medialny.
Ale tak na tak na, ale tak na pewno nie jest. Tak na pewno nie jest, a jeszcze chciałeś o grupie powiedzieć, B R Team.
Nie. A odnośnie przekazu medialnego, takiego bardziej racjonalnego, zapraszamy Cię do B R Team Wskakuj. Na pewno piątego listopada będzie kolejne wejście.
I czekaj, będą informacje mhm. właśnie pod linkiem, kiedy następnie otwieramy bramy do B R Team, a w B R Team dużo się dzieje, bo i spotkania na żywo, odpowiadamy na Wasze pytania, konsultu-, konsultujemy również za darmo członków B R Team, także zachęcamy, zapraszamy, wskakuj w link i obczajaj.
Konsultacje. Można pięknie żyć.